Cześć! Agnieszka Szeremeta, Creo Academy. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotowuję swoją skórę podczas wieczornego demakijażu. Do demakijażu potrzebuję wodę i ściereczkę i płynu, który doskonale rozpuści mój makijaż. Nie zmywam swojego makijażu płynem micelarnym, dlatego że w waciku niestety jest dużo substancji chemicznych, które mocno podrażniają naszą skórę. A ponadto wacik i płyn micelarny nie oczyszczą tak skóry dobrze jak żel i woda. Teraz chwila prawdy. Najlepiej jest to zrobić pod wodą bieżącą, nałożyć odrobinkę tego żelu i wymasować buźkę tak jak za dzieciaka. Oczy. Demakijaż oczu jest bardzo ważny, dlatego że najczęściej popełnianym błędem jest to, że zbyt mocno pracujemy tutaj przy okolicy oczu, a to ta okolica wymaga delikatnego ruchu, niezbyt mocnego rozciągania skóry. Dołożę jeszcze troszeczkę sobie żelu. Nie lubię się budzić z efektem pandy, dlatego muszę mieć wszystko dokładnie oczyszczone. Jeśli zmywam sobie okolice oka, to bardzo ważne jest, żeby pocierając tutaj tuż przy oku, robić to do wewnątrz, nie na zewnątrz, tak jak tworzą nam się zmarszczki, tylko do wewnątrz. I jeszcze raz na czysto przemyję skórę, żebym miała pewność, że została dogłębnie oczyszczona, że nie ma nigdzie resztek makijażu, które mogą spowodować zapchanie skóry i tworzenie się później ewentualnych niedoskonałości.
Jak już mam czystą ściereczkę, wiem, że to już jest moment, kiedy skóra jest bardzo dobrze oczyszczona i mogę przejść do pielęgnacji. Leciutko sobie osuszę chusteczką, zbiorę nadmiar wody i czas na pielęgnację. W pierwszej kolejności nałożę maseczkę, która oczyści dogłębnie, spotęguje jeszcze ten efekt zmycia żelem i rozjaśni też skórę. Przygotuję ją na następny dzień. Cieniutką warstewkę najlepiej jest ją nałożyć paluszkami, albo jeśli lubimy, możemy nałożyć ją pędzelkiem. Ja nałożę palcami. Muszę Wam się przyznać, że demakijaż to jest ulubiona część moja w pielęgnacji, ponieważ jest bardzo ważna, żebyśmy mieli gwarancję tego, że skóra będzie dobrze przygotowana do makijażu. Musimy ją, o nią bardzo dobrze zadbać. Kiedy my śpimy, nasza skóra najbardziej pracuje, najwięcej traci wody, dlatego tak bardzo ważny jest demakijaż i dokładne oczyszczenie skóry. Omijamy okolice oczu, ponieważ maseczka za chwilę zacznie nam wysychać. Jest to moja ulubiona maseczka, która ma w składzie pięć samozobojętniących się kwasów. Ma w składzie różową glinkę, która też nawilży skórę, i rozmaryn, który bardzo mocno zdetoksykuje i doskonale oczyści pory i zmniejszy przy systematycznym stosowaniu. Teraz czekamy na to, aż maseczka nam ładnie wyschnie. Maseczka będzie gotowa w momencie, kiedy już będę widziała, że jest cała pudrowo-różowa. To jest moment, kiedy mogę ją zmyć. Pięknie napina skórę, rozjaśni. Efekt jest tak jak po dogłębnym oczyszczaniu u kosmetyczki. Może być skóra troszeczkę zaczerwieniona przez to, że w składzie są tutaj kwasy, które mają działanie rozświetlające, rozjaśniające, ale jak to kwasy są po prostu mocne, składy są aktywne, więc ta skóra lekko się zaczerwieniła.
Ok, znowu sobie odsuszę. I czas na poprawny demakijaż. Często pomijany przeze mnie etap we wcześniejszej, źle prowadzonej swojej pielęgnacji, tonik jest bezalkoholowy w postaci mgiełki i posiada roślinny zamiennik retinolu. Bardzo ważny, ponieważ odpowiada za to, czy skóra jest poprawnie zneutralizowana. W momencie, kiedy zmywamy skórę, ona robi się taka lekko ściągnięta, bo traci swoją naturalne P H skóry, więc tonik powinien je przywrócić. Dosłownie kilka psiknięć wklepujemy, żeby tonik ładnie się wchłonął. Można w tym czasie zrobić sobie też masaż twarzy. Kolejny etap to będzie nałożenie kremu pod oczy, który ma w składzie kofeinę, która jest odpowiedzialna za to, że nie mamy takiego mocnego puchnięcia pod okiem. I również w składzie jest tutaj skwalan, który odpowiada za to, że skóra jest e, ładnie nawilżona. Jest to wyciąg z rośliny, z oliwy z oliwek. Przykładamy paluszkami i ściągam do środka. Nie rozciągam okolic tutaj oka, tylko wszystko ruchem jednolitym wprowadzam pod skórę. Bardzo ważny etap to jest nałożenie serum. Zaczynamy zawsze pielęgnację od najlżejszych produktów po najgęściejsze. I teraz użyję sobie serum. Nie nakładam serum pod oczy, ponieważ byłoby za silne i mogłoby podrażnić okolice oka. I kolejny etap to będzie nałożenie kremu na noc, który ma w składzie kwas hialuronowy. Wszystkie produkty nakładam szpatułką. Nigdy nie wkładam palców do kremu, ponieważ mogłyby się w nim namnażać bakterie. Z tak przygotowaną skórą spokojnie mogę iść spać.